GOG Overview.
Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się FlatOut, w serii, która nazywa się GoG Overview. Jest to seria, w której zajmujemy się grami dawanymi nam za darmo przez nasz polski rodzimy sklep growy, czyli Good Old Games, na ich platformie growej, na Gogu. Link na dole w przypiętym komentarzu prowadzi was zarówno do strony samej gry, bezpośrednio do gry FlatOut, ale odebrać ją trzeba z banera na głównej Goga, więc link do samego Goga również macie zawarty. Klikacie w ten baner, który zresztą macie screenshot wklejony na ekranie i wtedy gra przypisuje się do waszego konta na Gogu. Możecie z GOG Galaxy zainstalować i ograć w dowolnym momencie po odebraniu. Ten tytuł powinien być dostępny za darmo do 17 i odbierając go za friko zaoszczędzicie około 36 zł 24 groszy, bo normalnie tyle kosztuje, zazwyczaj tyle kosztuje, więc ja. Z czym się je FlatOut? Jest to gra, która w większości sklepów internetowych pojawiła się w okolicy lipca 2005 roku, przy czym premiera miała rok wcześniej w 2004 i chyba tylko na PlayStation 2 była oryginalnie na samym początku, ale mogę się mylić, pamiętam jak przez mgłę tamte czasy. Jeżeli chodzi o producenta, to jest nim Bugbear Entertainment, wydawcą jest Strategy First i jest to pierwsza gra z dłuższej serii wyścigów takich rozbijankowych, bo tego wyszło dużo więcej. Na potentacie growym na Steamie ma ostatnie recenzje, faktycznie ma ostatnie recenzje, więc jest to wyczyn dla tak starej gry i jest ich 38, są one bardzo pozytywne, więc całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o wszystkie recenzje, to jest ich 4033, z czego 92% pozytywnych, więc bardzo pozytywnie jest nice. Z mojej perspektywy jest to świetny wynik jak dla tak starego tytułu. Jeżeli chodzi o DLC, za bardzo tutaj nic nie ma. Jeżeli chodzi o to kim i z czym, to faktycznie mamy może nie tworzenie postaci, co wybór, czy chcemy być kierowcą gościem, czy kierowcą babką i ta postać jest za kierownicą samochodu, co jest o tyle ważne, że w tej grze da się wylecieć przez przednią szybę. Jak coś w was mocno łupnie, to jest was w stanie wyrzucić i wtedy widać model naszego bohatera, bohaterki, który wow, szybuje sobie i zatrzymuje się na czymś. Więc potrafi w tej grze być bardzo dynamicznie. Jeżeli chodzi o fabułę, to kurde, trudno powiedzieć, czy jest jakaś, ale za twórcami FlatOut to wypełniona po brzegi adrenaliną gra wyścigowa z wybuchową fizyką, spektakularnymi efektami i grafiką, innowacyjną mechaniką gry oraz starą dobrą zabawą. Więc jest taka troszeczkę zapowiedź ogólnie, dostajemy troszkę hajsu w łapki i idź kup sobie samochód, na który cię stać, czyli najtańszy, najgorszy, który jest do wyboru. Śmigaj na wyścigi, powygrywać kasę, zajmując jedno z trzech najlepszych miejsc na wyścigu i za tą kasę możemy ulepszać samochód, podkręcać go i brać udział w kolejnych zawodach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc przechodząc do grywalności, jest to nietypowa ścigałka, w której fizyka gra pierwsze skrzypce, aczkolwiek to nie jest taka fizyka, jak my teraz to rozumiemy, full realistic, tak powinno być, tylko nie, nie, nie. Tu możemy coś trafić, więc się to przywróci, przejechać przez płot, który się rozwali, jak stukniemy samochód, to widać wgniecenie, wszystko jest zrobione praktycznie z papieru, jest tak miękkie i się rozpiernicza i rozwala, więc to jest główna atrakcja tego tytułu. Z mojej perspektywy mnie ścigałki nie bawią, nawet kierownicy nie mam, więc to jest jedyny rodzaj Kontrolera takiego totalnie typowego, którego nie posiadam. Nawet stary joystick mam gdzieś na szafie, Skorpiona jakiegoś, a jeżeli chodzi o kierownicę kółko, to nigdy tego nie miałem, więc widzicie, ja nie jestem od wyścigówek, ale za twórcami tutaj jeszcze jest kilka ważnych rzeczy. Mamy tryb kariery, szybkie wyścigi oraz wyścig z czasem, multiplayer dla 8 graczy jednocześnie, 16 różnych w pełni dających się modyfikować pojazdów, 48 tras, wliczając tory wyczynowe i areny, szalone zabawy z minigrami z ragdollami, czyli ta fizyka latające ludki, otwarte środowiska z licznymi skrótami, prawda to, oraz wiarygodny model jazdy, niesamowity model zniszczeń, jak na tamte czasy, jak najbardziej tak. Przeskakując do sterowania, to leciałem na klawiaturze i myszce, przy okazji bugów powiemy dlaczego. Jeżeli chodzi o strefę wideo, to widać retro, widać, że to jest 2005 czy właściwie 2004 rok, ta gra nie wygląda na dzisiejsze standardy najlepiej, ale ma jakiś tam urok i po wrzuceniu na pełną rozdziałkę monitora przy 240 Hz odświeżenia było ładnie, patrzyło się na to bardzo przyjemnie, więc wizualnie całkiem niezłe doznanie, nie? Nie mam się do czego przyczepić, tylko widać, że gra jest stara, nie? To jest to. Jeżeli chodzi o strefę audio, to brzmi wszystko tak, jak powinno. Muzykę niestety wam musiałem wyciszyć, bo zapewne prawa autorskie i bym no, nie mógł puścić tego tak, jak jest, więc tam jest tylko fragment z muzyką, która pewnie jest mocno ściszona, a cała reszta jest samymi dźwiękami pojazdów. Jeżeli chodzi o bugi, to ta gra nie współgra z padami, wykrywa pada, da się po opcjach szurać po padzie, jak rozpozna pada, to nie możecie korzystać z klawiatury i myszki, więc musiałem imię mojej postaci czy tam nick wpisywać z pada, klikało się bardzo niewygodnie, więc było to słabo realizowane, nie na mój gust i działa tylko jeden przycisk, czyli Y jakby na Xboxowym padzie, który pozwala nam przejść dalej i zatwierdzić, ale nie ma ani przyspieszenia, ani spowolnienia, hamowania, nie da się skręcać, nic nie da się na tym kontrolerze robić, na żadnym kontrolerze, który testowałem, czyli 8BitDo, Xbox Series był podpinany i PS5. Czyli ten padzik też był wpięty i nie wykrywało, nie działało poprawnie z żadnym, więc plug and play nie działa, jeżeli chodzi o kontrolery. Jeżeli chcecie lecieć na padziku, to będziecie musieli troszkę pokombinować najprawdopodobniej z programami zewnętrznymi, żeby zmusić to do działania. Troszkę szkoda, no ale to też jest gra z 2005, jeżeli chodzi o pecety, więc nie spodziewałbym się za wiele. Jeżeli chodzi o plusy i minusy, to fajna ścigałka z fajnym modelem rozwałki, mi się to podoba, jak nie lubię ścigałek, tak jestem na tak. Jeżeli chodzi o wymagania minimalne, to na dzisiejsze czasy zbyt wysokie nie są. System operacyjny tak jak Windows 7, 8 lub 10, procesor z taktowaniem 1,5 GHz, czyli jakiś Pentium 4 albo ekwiwalent z AMD, 512 MB RAMu, mega nie giga, oraz karta graficzna, która obsługuje 3D i jest kompatybilna z DirectXem 9.0C, więc widzicie, że tutaj za bardzo wymagań nie ma. Jeżeli chodzi o dostępne wersje językowe, to jest angielski, hiszpański, francuski oraz włoski w wersji dźwięk oraz tekst i to jest tyle. Macie chwilę bez mojego monologu?
I reasumując, nie jest to typowa ścigałka, nie jest to ścigałka jakich wiele, to jest coś innego, rozwałka bardzo fajna na placu boju, nie na torze wyścigowym. Z mojej perspektywy tak, ja nie lubię ścigałek, to mi się podobało, więc jestem mile zaskoczony. Link na dole w przypiętym komentarzu prowadzi Was do Goga. Pamiętajcie, że ten tytuł odbiera się z banera na głównej, a nie bezpośrednio z samej strony gry. Przynajmniej zazwyczaj tak jest, bo nie zawsze odbieranie z strony gry działa. Tyle, życzę Wam miłego dnia, dobrego dzionka, świetnych darmówek do przytulenia. Widzimy się już na dniach na kolejnych darmówkach, bo wysypało. Miłego, do następnego i hej! A wysypało ich tak dużo, że masakra, ale na szczęście mają troszkę dłuższe terminy, więc mogę nagrywać i codziennie wrzucać wam po jednej.